Dzień dobry, moi drodzy. Grudzień za pasem, a co się z tym wiąże, święta Bożego Narodzenia zbliżają się do nas wielkimi krokami. Najbliższa niedziela to już pierwsza niedziela Adwentu, która dla katolików rozpocznie rok liturgiczny. Adwent jest radosnym oczekiwaniem na Boże Narodzenie, a dzisiaj bohaterem dzisiejszego nagrania będzie jeden z symboli Adwentu, mianowicie wieniec adwentowy. Zapewniam Was, że nie musicie go misternie uplatać niczym florysta. Ja również florystką nie jestem, a wykonuję wieńce adwentowe już od bardzo dawna. Nie musi być idealny. Tak naprawdę ważne jest, aby był po prostu Wasz, aby przygotowanie tego wieńca sprawiało Wam wiele radości. Zapewniam Was, że jest to niesamowita stymulacja sensoryczna. Podczas jego wykonywania nie tylko stymulujemy zmysł wzroku, ale w dużej mierze również zmysł dotyku, zmysł słuchu, ale również zmysł powonienia. Naprawdę prawdziwa uczta dla zmysłów. Jak się do tego zabrać, od czego zacząć i co będziecie potrzebowali, aby wykonać ten wieniec adwentowy? Gotowa obręcz ze słomy, drut florystyczny lub specjalne haftki do przymocowania gałązek, gałązki drzew iglastych, 4 świece, najlepiej naturalne, 16 wykałaczek do przymocowania świecy do obręczy ze słomy, materiały dekoracyjne, najlepiej również naturalne, pistolet i klej na gorąco, opcjonalnie różowa wstążka, nożyczki i sekator. Podstawą wieńca adwentowego może być gotowa obręcz ze słomy, którą kupicie za kilka złotych w sklepie, do której będziemy przymocowywali gałązki drzew iglastych. Jakie drzewa iglaste tutaj będą się nadawały? Żywotnik zachodni, który ja uwielbiam, fantastyczny, pachnący, niekłujący. Co ważne, bardzo fajnie się zasusza. To jest bardzo ważna cecha, pożądana. Cyprys iglausona, też niekłująca roślina o delikatnym takim stalowo-niebieskim zabarwieniu. Jałowce, które również są roślinami bardzo trwałymi, nieopadającymi, ale tutaj przyda Wam się rękawiczka ochronna, bo zdecydowanie bardziej kłują. Co jeszcze tutaj mamy? Sosnę. Sosnę pospolitą, którą również bardzo lubię wykorzystywać do wianków do wianków adwentowych. Zarówno z szyszkami takimi zielonymi, jeszcze nie rozwiniętymi, jak i z szyszkami już rozwiniętymi, suchymi. I oczywiście świerk. Tutaj akurat świerk kłujący, ale może być świerk zwykły również i jodła. Jodła, która jest rośliną też bardzo trwałą, o bardzo trwałych igłach, nieopadających, też pięknie się zasusza. Jak doczepiamy te gałązki do podstawy ze słomy, tworzymy sobie, czy grupujemy te gałązki w takie, nazwijmy to, małe bukieciki po kilka sztuk gałązek kilkunastocentymetrowych i mocujemy przy pomocy albo drutu florystycznego, owijając dookoła obręczy, albo wykorzystując specjalne, przygotowane do tego celu haftki, takie metalowe haftki też wykonane z drutu, które ja preferuję, jeżeli chodzi o przytwierdzanie tych gałązek do wieńca. Zobaczcie, to naprawdę bardzo, bardzo łatwo wchodzi i co ważniejsze, trzyma te gałązki naprawdę bardzo mocno. Tutaj nie ma prawa, żeby coś z tego wieńca wypadło. Czyli tworzymy sobie takie małe bukieciki z gałązek, przycinając na konkretną długość. I co ważne, moi drodzy, o tym warto pamiętać, że te gałązki, te bukieciki, wszystkie powinny być bardzo ściśle oczywiście, bardzo ściśle powinny do siebie przylegać, ale co ważne, powinny wszystkie być skierowane w jedną stronę. Czyli na przykład albo w lewo, albo w prawo. Po co? Po to, aby nie stwarzać takiego niepotrzebnego chaosu, po to, aby to wszystko było bardzo regularne, uporządkowane, skierowane w jedną stronę. Mocujemy gałązki również z boku, aby z każdej strony wieniec był dekoracyjny.
Gałązki mam już wszystkie przymocowane. Zobaczcie, trzyma to się naprawdę bardzo dobrze. Nic nie wypada, haftki zdecydowanie zdają egzamin tutaj. Jeżeli chodzi o spód wieńca, zobaczcie, ja tutaj niczym go nie zasłaniam. Czasami używam materiału z juty, również bardzo naturalnego. Na samym początku owijam podstawy z wieńca ze słomy, ale nie robię tego zawsze. Mi osobiście zupełnie to nie przeszkadza. To jest materiał całkowicie naturalny, absolutnie nie brudzi obrusa, także można bez żadnych obaw położyć go na stole, a tak nie jest to widoczne i tak. Zwróćcie uwagę też, że wszystkie te gałązki są skierowane w jedną stronę. To, o czym mówiłam chwilę temu. I moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, o której chcę Wam tutaj powiedzieć. Przy okazji doczepiania tych gałązek do wieńca. Słuchajcie, to są olejki eteryczne. Niesamowita woń olejków eterycznych, które są uwalniane podczas docinania tych gałązek. Olejki eteryczne, zwłaszcza olejki z roślin iglastych, są stosowane w aromaterapii, bardzo pozytywnie wpływają na nasze samopoczucie, również na nasze zdrowie. Pod względem chemicznym to są bardzo złożone substancje, to są przede wszystkim substancje z grupy terpenów, ale temat jest naprawdę bardzo rozległy, być może na inne nagranie, na inne wideo hortistacji. Natomiast wierzcie mi, że zapach jest niesamowity, niesamowita stymulacja zmysłu węchu. Po przymocowaniu gałązek przychodzi czas na świece. W wieńcu adwentowym są 4 świece, 4 niedziele adwentu, 4 świece. Ja wybieram zawsze te naturalne, moje ukochane z wosku pszczelego. Dzisiaj wykorzystam świece woskowe z węzy pszczelej. Bardzo łatwo się doczepia do wieńca, ale możemy wykorzystać również świece wykonane z takiego roztopionego wosku o przeróżnych kształtach, tutaj na przykład w formie takich gwiazdek. Ja zamocuję te z węzy pszczelej. Jak to robimy? Słuchajcie, wykorzystuję do tego celu zwykłe wykałaczki drewniane. Sposób bardzo prosty, ale bardzo skuteczny. Z jednej strony mocuję je do świecy, myślę, że tutaj w zupełności dwie wystarczą i drugą stroną mocujemy do wieńca. Bardzo łatwo się wciskają, wieniec jest ze słomy, więc idzie to naprawdę bez żadnego problemu, w razie czego można wyciągnąć, można poprawić. 4 świece w różnych odległościach.
Po zamocowaniu świec przychodzi już czas na dekorację. Jedną z ulubionych dekoracji, naturalnych dekoracji bożonarodzeniowych są suszone pomarańcze, suszone plasterki pomarańczy. Ale ja bym chciała Was zachęcić jeszcze, żebyście wykonali z skórki pomarańczowej, tudzież z grejpfruta, gwiazdki czy inne kształty, które będą się nadawały również do dekoracji takiego wianuszka. Gwiazdki te są wycięte ze skórki przy pomocy wykrawaczek czy foremek, chociażby do pierników. Doskonale nadają się jako dekoracja. Bardzo fajne i trwałe są również suszone owoce róży z kwiatów. Idealny do tego się nadaje suchołuska. Suchołuska, która jest zarówno w takich ciepłych barwach, odcieniach pomarańczu, czerwieni, ale również kremowa czy biała. Tutaj mamy suchołuskę żółtą, orzechy, kasztany, czyli wszystkie te dary jesieni, które możemy sobie pozyskać chociażby z jesiennego spaceru. Gwiazdki anyżu, przepięknie wyglądające w kompozycjach takich naturalnych. Oczywiście cynamon, laski cynamonu, które również bardzo często goszczą na naszych stołach czy w stroikach świątecznych. Jeszcze chciałam Wam pokazać hortensje, kwiatostany hortensji, które przepięknie się zasuszają, nie tracą swojego takiego, w tym przypadku zielonkawej barwy. Także hortensje również bardzo gorąco polecam. Tutaj mamy jeszcze trawy, kwiatostany traw, które czasami niektórzy wykonują wianki z samych kwiatostanów traw, później delikatnie je dekorując, także też z powodzeniem mogą stanowić dodatek do takich wianuszków bożonarodzeniowych. Do dekoracji wieńca możemy również wykorzystać bombki, jeżeli ktoś lubi, ale zachęcam, żeby wykorzystywać bombki szklane. Pamiętajmy, że te prawdziwe bombki to są właśnie bombki wykonane ze szkła. Jak montuję, przymocowuję dekorację do wieńca? Przy pomocy pistoletu i kleju na gorąco, ale uważajcie, klej jest bardzo, bardzo gorący. Poparzenie jest naprawdę bardzo bolesne, także tutaj bardzo ostrożnie. Jeżeli wykonujecie wieniec z dziećmi, to proponuję, żebyście jednak je wyręczyli w tej czynności. Ja będę wykańczała mój wieniec, będę doklejała ozdobę, a w międzyczasie może opowiem Wam o historii wieńca adwentowego, bo ona również jest bardzo ciekawa. Po raz pierwszy wieniec adwentowy pojawił się w domu opieki dla opuszczonych dzieci, tak zwanych wioskach, wiosce dzieci na przedmieściach Hamburga, czyli wieniec adwentowy ma niemiecki rodowód. Dom ten prowadził niejaki pan Wichern, ewangelicki teolog i społecznik, który chcąc przygotować młodzież na Boże Narodzenie, wprowadził w okresie Adwentu specjalne nabożeństwa. Na pierwszym z takich nabożeństw zapalono pierwszą świecę, a każdego kolejnego dnia zapalono kolejną. W niedzielę te świece były znacznie większe, a młodzież przystroiła jeszcze wtedy ściany tego pomieszczenia, w którym odbywały się nabożeństwa, gałązkami jodłowymi, również świecznik, który był zapalany. Zwyczaj ten szybko przyjął się w kręgach protestanckich, z czasem przyjmując formę koła, a świece zostały zredukowane do 4 sztuk. 4 niedziele Adwentu, 4 świece. Mój wieniec jest już gotowy. Myślę, że więcej tutaj niczego nie muszę dodawać. Im mniej, tym lepiej tak naprawdę. Nie może też być zbyt wiele osób. Warto wspomnieć o symbolice wieńca adwentowego, która jest wielowarstwowa. Przede wszystkim okrągły kształt, prawdziwy wieniec adwentowy ma kształt okrągły, a nie podłużny, jako znak, jako symbol jedności, wieczności. Światło 4 świec zapalanych kolejno w każdą kolejną niedzielę Adwentu, jako stopniowe przybliżanie się do Bożego Narodzenia, jako światłość narodów i zimozielone, zielone gałązki, które symbolizują życie i wspólnotę. Świece w wieńcu adwentowym wskazują również na najważniejsze etapy historii zbawienia. I tak, świeca pierwsza to świeca proroka, inaczej świeca nadziei, która jest zapalana w pierwszą niedzielę Adwentu, symbolizuje proroków, którzy zapowiedzieli przyjście Mesjasza. Świeca druga, czyli tak zwana świeca Betlejem, świeca pokoju, zapalana w drugą niedzielę Adwentu na pamiątkę miejsca, w którym narodził się Jezus. Świeca trzecia to tak zwana świeca pasterzy, świeca radości, zapalana w trzecią niedzielę Adwentu, która przypomina pasterzy, którzy jako pierwsi ujrzeli Jezusa i ogłosili światu radosną nowinę. Dlatego zwykle świeca ta ma radosny różowy kolor, ale jeżeli wykorzystujemy świece naturalne, tak jak w moim przypadku, możemy na przykład tą trzecią świecę udekorować dodatkowo, przywiązać na przykład różową koronką czy różową wstążką. I czwarta świeca, świeca aniołów, świeca miłości, inaczej zapalana w czwartą niedzielę Adwentu, symbolizuje aniołów, którzy objawili się pasterzom w grocie betlejemskiej. Taka jest symbolika chrześcijańska wieńca adwentowego, ale osoby, które przeżywają, które będą przeżywały Boże Narodzenie w sposób świecki, również gorąco zachęcam do jego wykonania. Może w tym roku nie rezygnujmy z jego okrągłego kształtu na korzyść nowoczesnych, innych dekoracji stołu. Wykonajmy go własnoręcznie, być może z dziećmi, z osobami bliskimi. Zamiast kupować gotowe dekoracje w sklepie, proponuję i gorąco zachęcam do tego, żebyście wykonali wieniec samodzielnie. Jak widzieliście, nie jest to wcale trudne, wystarczy odrobina chęci, tak naprawdę wolnego czasu i będziecie się cieszyć pięknym wieńcem. On nie musi być idealny. On nie ma być nawet idealny, ma być po prostu wasz, ma sprawiać przygotowanie tego wieńca, ma sprawiać Wam radość, macie doświadczać tych wszystkich zmysłowych rzeczy, macie stymulować swoje zmysły przy tym. Najbliższa niedziela to już pierwsza niedziela Adwentu, więc ja odpalam pierwszą świecę w moim wieńcu adwentowym. Moi drodzy, chłońcie i doświadczajcie te wszystkie przygotowania świąteczne wszystkimi zmysłami. W tym roku będziemy przeżywać święta Bożego Narodzenia zapewne w sposób szczególny, bo nadal pandemiczny, ale życzę Wam, abyście znaleźli taką chwilę wytchnienia i zapomnienia od tych codziennych trosk. Przeżywajcie je przede wszystkim na swój sposób. Bądźcie zdrowi. Do zobaczenia.